יימאללה, מה זה? יואו, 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 יימאללה, יואו. נפילות, אחי, נפילות של החיים בנבטים. נפילות בנבטים, אחי. נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו, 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 וואו. Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny komentarz na gorąco dotyczący wydarzeń na Bliskim Wschodzie. Cały czas śledzimy wydarzenia w Libanie oraz w Izraelu, a dziś szczególną uwagę poświęcamy temu drugiemu państwu, a to na skutek dzisiejszego uderzenia. Rakietowego Iranu na Izrael. Wieczorem 1 października Iran przeprowadził uderzenie przy użyciu pocisków balistycznych na Izrael i była to odpowiedź Teheranu na wcześniejsze działania Izraela. A więc zabójstwo Izmaila Hanii 31 lipca, lidera Hamasu zabitego przez Izrael. Teheranie, a następnie zabójstwo lidera Hezbollahu 27 września Hasana Nasrallaha w stolicy Libanu w Bejrucie. Jest to również związane z kontynuacją działań Izraela wobec strefy gazy, a także z rozpoczętą 30 września operacją lądową Sił Zbrojnych Izraela na terytorium Libanu. O tym wszystkim, o tym uderzeniu, jakie były jego przyczyny, skutki. A także jak on przebiegał, będę Państwu opowiadał w tym odcinku raportu specjalnego na gorąco z Bliskiego Wschodu. Zanim jednak przejdę do omówienia najnowszych wydarzeń z Bliskiego Wschodu, zachęcam Państwa do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców oraz w rozwoju naszego kanału. Przypominam również, że obok naszego kanału w serwisie YouTube cały czas prowadzimy naszą działalność również. Za pośrednictwem naszego portalu, gdzie regularnie ukazują się felietony oraz analizy. Zachęcam więc Państwa do zajrzenia na naszą stronę enlat.pl. A ja przechodzę już do omówienia najnowszych wydarzeń z Bliskiego Wschodu. Zanim omówię ten dzisiejszy atak Iranu na Izrael, wspomnę o ostatnich wydarzeniach, które dotyczyły konfliktu zbrojnego pomiędzy libańskim Hezbollahem a Izraelem. Jak państwu opowiadałem w ostatnim odcinku raportu Na Gorąco 27 września izraelskie siły powietrzne przeprowadziły uderzenie na Bejrut równając z ziemią kilka bloków mieszkalnych pod którymi znajdowała się kwatera główna Hezbollahu a w kwaterze głównej tej znajdował się między innymi sam Hassan Nasrallah sekretarz generalny lider tej libańskiej organizacji. Wraz z nim w kwaterze znajdowali się inni wysocy rangą dowódcy skrzydła zbrojnego tej organizacji, a także co najmniej jeden irański generał. Wszyscy tam obecni na skutek tego izraelskiego ataku zginęli. Hezbollah nie przestał istnieć po tym ataku, pomimo tego, iż prawie cała kadra dowódcza tej organizacji, a zwłaszcza jego skrzydła zbrojnego, została w ostatnim czasie przez Izrael wyeliminowana. Na skutek serii uderzeń przede wszystkim lotniczych na te osoby, to Hezbollah jest w stanie nadal kontynuować swoją działalność, która w odniesieniu do tego konfliktu zbrojnego z Izraelem w chwili obecnej dotyczy przede wszystkim regularnych ostrzałów rakietowych terytorium Izraela. Już nie tylko północnego Izraela, ale również centralnego, a nawet południowego Hezbollah intensyfikuje swoje uderzenia przy użyciu pocisków rakietowych, przy czym nadal są to działania dość ograniczone. Dziennie do kilkuset pocisków jest wystrzeliwanych z Libanu na teren Izraela. Są to liczby znacząco odbiegające od tych przewidywań, które miały miejsce przed rozpoczęciem tej najbardziej gorącej fazy konfliktu pomiędzy Hezbollahem a Izraelem, bo wtedy sugerowano, że Hezbollah bez problemu byłby w stanie wystrzeliwać dziennie nawet do dwóch tysięcy pocisków. Bierzmy oczywiście pod uwagę fakt, iż cały czas Izrael kontynuuje swoją kampanię uderzeń lotniczych na terytorium Libanu, gdzie celem tych ataków są przede wszystkim magazyny uzbrojenia, składy amunicji, które w wielu wypadkach są rzeczywiście celnymi ostrzałami celnymi uderzeniami bombowymi co potwierdzają materiały filmowe, na którym widać szereg eksplozji wtórnych a więc z całą pewnością te zabudowania, które zostały zbombardowane, mieściły w sobie co najmniej amunicję, pociski bądź też inne uzbrojenie. Nie ulega jednak wątpliwości, iż na skutek tej serii izraelskich nalotów śmierć ponoszą również cywile. Cywile w przede wszystkim w południowym Libanie, ale nie tylko, bo izraelskie naloty dotyczą również Doliny Beka, a więc kolejnego obszaru zdominowanego przez szyitów. Nie ulega jednak również wątpliwości, iż Hezbollah. Swoje magazyny uzbrojenia rozmieścił na terytorium całego Libanu, i z całą pewnością izraelskie służby nie były w stanie i nie będą w stanie ustalić obecności każdego z nich, co oznacza, iż pomimo tej serii uderzeń lotniczych, Hezbollah nadal będzie w stanie kontynuować swoje uderzenia rakietowe. Kolejną fazą operacji Północna Strzała, bo tak operację wymierzoną w Hezbollah określił Izraelski Sztab Generalny, jest Rozpoczęcie działań lądowych. 30 września Izrael zadeklarował rozpoczęcie ograniczonej operacji lądowej, nie dookreślając jej celów, nie dookreślając również przebiegu samej operacji, nie wskazując miejsca, do którego izraelskie wojska miałyby dotrzeć. Nie mamy żadnych praktycznie informacji co do przebiegu tych działań. Może to oznaczać, iż po pierwsze, te działania w chwili obecnej jeszcze nie zostały faktycznie rozpoczęte. Mamy kilka nagrań i zdjęć, które miałyby wskazywać na działania rajdowe ze strony izraelskich sił specjalnych, które przenikają przez granicę i działają na bliskim pograniczu izraelsko-libańskim, co prawdopodobnie rzeczywiście ma miejsce, natomiast nie ma mowy o tym, by rozpoczęła się szeroko zakrojona inwazja wojsk izraelskich. Nawet na południowy Liban. Oczywiście nie wiemy, czy celem tych działań będzie tylko wyparcie, czy też próba właściwie wyparcia żołnierzy Hezbollahu z południowego Libanu aż w rzece Litanii, czy też cele będą nieco dalekosiężne, a więc nawet włącznie z próbą opanowania stolicy Libanu Bejrutu. Jak się oczywiście wydaje, pomimo utraty niemal całej kadry dowódczej, a przynajmniej w całości tej kadry najwyższej rangi po stronie Hezbollahu pomimo tej serii nalotów lotniczych, pomimo przeniknięcia izraelskich służb na łono Hezbollahu, czego efektem były te uderzenia przy użyciu pagerów a później krótkofalówek, to nadal Hezbollah będzie stanowił nie lada orzech do zgryzienia dla izraelskich żołnierzy. Jest to siła wyjątkowo zorganizowana, bitna i przede wszystkim doświadczona w walkach miejskich zarówno działaniami w 2006 roku kiedy żołnierze Hezbollahu byli w stanie odeprzeć inwazję Izraela a przede wszystkim później po 2012 roku kiedy to rozpoczęły się działania zbrojne w Syrii gdzie żołnierze Hezbollahu w dużej liczbie wsparli Bashara al assada przez wiele lat prowadząc działania zbrojne na terenie tego kraju walcząc z organizacjami terrorystycznymi sunnickimi organizacjami terrorystycznymi organizacjami zbrojnymi takimi jak Jabhat al-Nusra czy Państwo islamskie. Z tych działań żołnierze Hezbollahu wynieśli ogromne doświadczenie, współpracując oczywiście w tych działaniach, zarówno z siłami zbrojnymi syryjskiej armii, ale również z armią rosyjską. Nie ulega więc wątpliwości, iż te doświadczenia mogą przełożyć się na sposób działania Hezbollahu w tym nowym starciu z izraelskimi siłami zbrojnymi, które miałyby niedługo się rozpocząć. Ale nie po to się tu dzisiaj wszyscy zebraliśmy. Zebraliśmy się tu po to, aby posłuchać o ostrzale rakietowym ze strony Iranu na Izrael. Do tego ataku doszło dziś, a więc 1 października w godzinach wieczornych. Zanim o tym zachęcam jednak Państwa do wsparcia finansowego Nowego Ładu, to dzięki Państwa zaangażowaniu, dzięki Państwa wsparciu finansowemu, kolejne interesujące nagrania regularnie trafiają na nasz kanał całkowicie za darmo. A wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat Szczegóły znajdą Państwo również w opisie tego nagrania. I przechodzimy do klu dzisiejszego odcinka więc tego uderzenia rakietowego. Około 4 godzin przed tym atakiem w sieci zaczęły pojawiać się informacje co do tego, iż Iran przygotowuje się do Uderzenia na Izrael w ciągu najbliższych 24-48 godzin. Ostrzeżenia co do tego ataku płynęły ze strony Stanów Zjednoczonych. Jak już wiemy w tym momencie, nie do końca musiały one wynikać z pracy choćby amerykańskiego wywiadu, a były efektem ostrzeżenia wydanego przez sam Iran. Informacje, którymi już teraz dysponujemy, wskazują na to, iż przed rozpoczęciem ataku rakietowego na Izrael Iran ostrzegł o tym ataku zarówno Rosję, jak i Stany Zjednoczone. Oznacza to, iż pośrednio ostrzegł również sam Izrael, bo te informacje oczywiście zostały do Izraela bardzo szybko przekazane. Spodziewając się tego ataku, w Izraelu rozpoczęto ewakuację mieszkańców do schronów dość standardowa procedura w wypadku alarmu. Przeciwolotniczego, ale jednocześnie ewakuowano kluczowe punkty w Tel Awiwie i kluczowe bazy wojskowe w Izraelu, w tym te bazy wojskowe na pustyni Negev. Ewakuowano również główne budynki związane z izraelską państwowością, budynki należące do Mossadu, Shinbetu i innych izraelskich służb. Niedługo później Iran rzeczywiście wystrzelił przynajmniej 180 pocisków balistycznych. Sugeruje się, iż przynajmniej część z tych pocisków była e, irańskiej produkcji pociskami hipersonicznymi typu Fatah 1 i Fatah 2, chociaż co do tego nie mamy jeszcze w chwili obecnej pewności. Ta liczba 180 pocisków też jest nie do końca potwierdzona, bo ona wynika z informacji przekazanych przez stronę izraelską. Iran nie podał łącznej liczby pocisków, która została wystrzelona w kierunku Izraela. Pociski te przeleciały nad szeregiem państw bliskiego wschodu, w tym nad Jordanią i Syrią, wlatując w przestrzeń powietrzną Izraela. Działania obronne rozpoczęły izraelskie systemy obrony przeciwlotniczej, w tym przede wszystkim te systemy obrony antybalistycznej, takie jak Rota Dawida czy systemy Patriot. Wsparte te działania zostały przez amerykańskie niszczyciele operujące z morza. Czego efektem było rzeczywiście zestrzelenie przynajmniej części irańskich pocisków. Nie ulega jednak wątpliwości, iż duża ich część przedarła się przez systemy obrony przeciwlotniczej i uderzyła w terytorium Izraela. Do tej pory brak informacji co do głównych celów i faktycznych zniszczeń na terenie Izraela, i prawdopodobnie takich informacji szybko nie poznamy, jeżeli w ogóle one ujrzą światło dzienne, a to związane jest. Z głęboką blokadą informacyjną po stronie izraelskiej i brakiem publikacji stosownych materiałów potwierdzających efekty ostrzału, efekty tych uderzeń pocisków balistycznych. Niemniej nie ma wątpliwości co do tego, iż jednym z celów irańskiego ataku była baza powietrzna na Vatim na pustyni Negev. Baza, na terenie której stacjonowały izraelskie samoloty F-35. Chociaż dostępne materiały wskazują na to, iż oczywiście ostrzeżony. Przed tym atakiem Izrael zdążył poderwać te samoloty w powietrze. Zresztą prowadziły one częściowo działania wobec infrastruktury Hezbollahu w Libanie. Do sieci trafiła cała seria nagrań, na których widać przelatujące pociski balistyczne nad państwami arabskimi i przelatujące nad terenem Izraela, a także cały szereg nagrań, na których widać moment trafienia tych pocisków. Teren Izraela, przy czym rzeczywiście nie sposób określić strat, jakie nastąpiły. Oficjalnie Izrael zadeklarował, iż na skutek tego ataku nikt nie ucierpiał, nie ma żadnych poszkodowanych, rannych, a tym bardziej zabitych. I oczywiście pamiętajmy o tym, iż większa część, jeżeli nie całość obywateli Izraela, słucha poleceń do tego, aby udać się do schronów, zwłaszcza w wypadku, kiedy ten, to zagrożenie było realne, informacje o rozpoczęciu ataku. Ze strony Iranu były jawne, więc rzeczywiście, prawdopodobnie niemal wszyscy zostali ewakuowani i udali się do schronów, co rzeczywiście bardzo poważnie ograniczyło ewentualne straty ludzkie. Nie wiemy jednak, jakie są straty materialne, w tym te straty związane z infrastrukturą krytyczną, czy tym bardziej infrastrukturą wojskową. Mamy nagrania, a także informacje wskazujące na to, iż jednym z celów, który został trafiony była platforma gazowa, izraelska platforma gazowa, która płonęła na skutek trafienia irańskim pociskiem. Przy czym są to wszystko informacje docierające do nas na gorąco, tu i teraz. Trudno jest je jeszcze weryfikować, więc wiele z tych informacji może ulec negatywnej weryfikacji w ciągu najbliższych godzin. Nie ulega jednak wątpliwości, że ten atak ze strony Iranu był bardzo szeroki. Użyto przynajmniej 180 pocisków, a niektóre źródła sugerują, iż było ich do kilkuset. Przynajmniej część z tych pocisków była wabikami pozbawionymi ładunku wybuchowego, które zadaniem było jedynie przeciążenie izraelskiej obrony przeciwlotniczej i to rzeczywiście się stało. Izraelska obrona przeciwlotnicza i nie żelazna kopuła, bo żelazna kopuła nie odpowiada za zagrożenie pociskami balistycznymi, jest to m.in. system Proca Dawida. I tenże system, a także wspierającego inne, zostały rzeczywiście przeciążone na skutek dużej liczby irańskich pocisków, a pamiętajmy, że regularnie terytorium Izraela było ostrzeliwane przy użyciu pocisków balistycznych, co prawda pojedynczych egzemplarzy, przez zarówno libańskich Hezbollah, jak i jemeńskich Houthi. Kolejną organizację, która jest wspierana przez Iran i realizuje niejako również obok własnych interesy Iranu, wspierając swoich sojuszników poprzez bezpośrednie uderzenia na Izrael. Dodając do tego wcześniejsze ostrzały rakietowe ze strony Hezbollahu i Hamasu. Wszystko to doprowadziło do tego, iż izraelski system obrony przeciwlotniczej, niezależnie od tego, czy będzie to żelazna kopuła, prosa Dawida, czy systemy inne, zostały przeciążone, zostały osłabione na skutek problemów amunicyjnych, a także tu w tym wypadku, przede wszystkim ze względu na to, iż skala tego uderzenia była bardzo duża, liczba pocisków, znajdujących się jednocześnie w powietrzu, była ogromna. Żaden system obrony przeciwlotniczej, nawet tak dobrze rozbudowany i nowoczesny jak tym, którym dysponują izraelskie siły zbrojne, nie byłby w stanie w całości odeprzeć takiego ataku. I to nawet w momencie, kiedy te działania obronne były wspierane przez Amerykanów, o czym mówiłem wcześniej. Widzimy więc wyraźnie, iż mamy kolejny element eskalacji. Po 7 października, ze względu na izraelską odpowiedź na zamach terrorystyczny ze strony Hamasu, rozpoczęły się działania Izraela w strefie gazy. Akcję solidarności z Hamasem, Hezbollah rozpoczął ograniczony ostrzał rakietowy północnego Izraela. To doprowadziło do przymusowej ewakuacji od 60 do 80 tysięcy mieszkańców północnego Izraela, co z kolei napędziło konieczność odpowiedzi ze strony Izraela w stosunku do Hezbollahu i czego efektem były uderzenia lotnicze na pozycję Hezbollahu przede wszystkim likwidacja kolejnych liderów tej organizacji. Dowództw skrzydła zbrojnego Hezbollah. Kolejna napędzająca się spirala wzajemnej przemocy i eskalacja konfliktu doprowadziła do tego, iż z czasem jednej i drugiej stronie trudno było utrzymywać te własne działania ponad poziomem otwartego konfliktu. Jednak tą stroną, która pierwsza zdecydowała się na dużo ostrzejsze działania w odniesieniu do swojego przeciwnika, był Izrael który w drugiej połowie września przeprowadził te uderzenia, o których już mówiłem, z użyciem pagerów, następnie krótkofalówek, następnie mocno nasilił ataki na głównych liderów skrzydła zbrojnego Hezbollahu i rozpoczął dużo szerszą kampanię uderzeń lotniczych na południowy Liban, a także następnie na centralną część tego kraju. Hezbollah również wzmocnił swoje ostrzały rakietowe, i trudno już było w tym momencie którejkolwiek ze stron wycofać się z tych działań, nawet pomimo tego, iż zarówno Stany Zjednoczone, Francja, jak i część państw arabskich apelowały do tego, aby wprowadzić 21-dniowe zawieszenie broni. IR Izrael odmówił zawieszenia broni z Hezbollahem i kontynuował własne działania, przypieczętowując je zabójstwem Hassana na 27 września. Wcześniejsze zabójstwo Izmaila Hani'i, a później Hasana Nasrallah'a nie mogło już pozostać bez odpowiedzi ze strony Iranu, bo ten musiał zachować twarz. Nie mógł w momencie, kiedy otrzymał kolejne duże, silne ciosy ze strony Izraela, nic nie zrobić. Musiał jakoś samemu, osobiście zareagować, a nie tylko wysługiwać się swoimi proxy w postaci Hutik, Hezbollahu, Hamasu, organizacji szyickich działających w Syrii. Czy też w Iraku, i to uderzenie musiało wyjść bezpośrednio ze strony Iranu. Jedno takie uderzenie obserwowaliśmy już kilka miesięcy temu, ono było nieco mniej spektakularne, wtedy też atakowano przede wszystkim pustynię Negev. Teraz ten atak był dużo poważniejszy, dużo silniejszy, ale też skala działań Izraela, na które Iran musiał odpowiedzieć, była też dużo większa, no bo mamy zabójstwo dwóch czołowych sojuszników Iranu. Dwóch organizacji, które Izrael próbuje zlikwidować, abstrahując od tego, czy w ogóle ich likwidacja jest możliwa. Iran nie może sobie pozwolić na likwidację Hamasu, a przede wszystkim Hezbollahu, bo Hezbollah jest jego tarczą jest jego tarczą, która chroni Iran przed bezpośrednim, silnym uderzeniem kogokolwiek na. Iran przede wszystkim chroni przed bezpośrednim silnym uderzeniem Izraela na Iran, gdyż zawsze Izraelczycy musieli mieć tę świadomość, że gdyby przeprowadzili bezpośredni atak na Iran, to w odpowiedzi Hezbollah użyłby wszystkich własnych środków do ataku na Izrael. Teraz mamy rozmontowywanie przez Izrael tej misternej układanki stworzonej przez Iran, ataki na Hamas, działania wobec Hezbollahu i to wszystko wraz z tymi wcześniejszymi zabójstwami, a także śmiercią. Irańskiego generała zmusiła Iran do podjęcia tej decyzji, być może do przekroczenia kolejnej czerwonej granicy i przeprowadzenia bardzo silnego ataku pociskami balistycznymi bezpośrednio na Izrael. Teraz piłka jest po stronie izraelskiej. Mamy już informacje co do tego, iż Izrael odpowie na atak Iranu jeszcze tej nocy. No być może w momencie, kiedy ja nagrywam dla Państwa te słowa. Ale tym bardziej w momencie kiedy Państwo ich słuchają, ten atak miał już miejsce, więc trudno, żebym mógł o nim teraz powiedzieć. Wrócimy do tego prawdopodobnie, a niemal na pewno w kolejnym komentarzu na gorąco. Ale wiele też zależy od tego, jakie rzeczywiste straty poniósł Izrael na skutek tego ataku. Mogło być oczywiście tak, iż Iran chciał tylko zachować twarz, musiał coś zrobić, ale nie chciał za bardzo eskalować, aby nie doprowadzić do otwartej wojny z Izraelem która skończyłaby się również otwartą wojną ze Stanami Zjednoczonymi. Czego oczywiście Iran nie chce i żadne racjonalne państwo, żadni racjonalni przywódcy jakiegokolwiek państwa nie chcieliby otwartej wojny, która mogłaby doprowadzić do anihilacji tego państwa, do śmierci dziesiątek tysięcy obywateli, czy też do utraty władzy. Więc sam ten fakt, iż Iran ostrzegł przed tym atakiem Amerykanów, mając świadomość tego, iż to oznacza również ostrzeżenie samego Izraela, a także to, iż Główna część tego ataku poszła na pustynię Negev, tym na instalacje wojskowe, może oznaczać, iż Iran nie chciał za bardzo eskalować. Nadal próbują grać poniżej tego poziomu pełnej eskalacji, która zakończy się otwartym konfliktem zbrojnym. Pytanie, jak odczytuje to Izrael, i pytanie, czy izraelscy politycy są racjonalni w swoich działaniach, czy nie zdecydują się na Taką formę odpowiedzi, która doprowadzi do wzajemnych, coraz silniejszych eskalacji, które skończą się pełnym konfliktem zbrojnym, a potencjalnie zniszczeniem któregoś z tych państw. Stoimy więc w przededniu, a być może jesteśmy już w momencie, który doprowadzi do czegoś więcej niż tylko regionalna destabilizacja być może czegoś więcej niż tylko regionalny konflikt zbrojny. Jesteśmy w momencie przełomowym dla Dziejów, nie tylko być może regionu, ale również i świata, a wiele zależeć będzie od tego, jakie decyzje podejmą konkretni politycy w Iranie czy w Izraelu, jaki wpływ na to będą miały światowe mocarstwa, jaki wpływ na Izrael będą miały Stany Zjednoczone, jaki wpływ na Iran będzie miała Rosja czy Chiny? Wspomnieć należy też o tym, iż niemalże równocześnie z tym atakiem rakietowym ze strony Iranu. Trwały ataki rakietowe ze strony Hezbollah, oczywiście na dużo mniejszą skalę, i już nie przy użyciu pocisków balistycznych, a pocisków średniego zasięgu. Ale w tym samym czasie w Jafie trwał atak terrorystyczny ze strony, jak się później okazało, Hamasu. Dwóch bojowników tej organizacji przy użyciu broni maszynowej zabiło przynajmniej 8 osób pod Tel Awiwem. Obaj ci zamachowcy zostali następnie zabici przez izraelskie służby. Działania te mogły być sprzężone z irańską odpowiedzią. Mało prawdopodobne, aby doszło tutaj do przypadkowej koincydencji czasowej pomiędzy tymi działaniami. A więc, widać, iż. Iran mógł tylko chcieć zakomunikować Izraelowi, iż ma różne narzędzia do tego, aby próbować oddziaływać zbrojnie, militarnie w kierunku Izraela i aby eskalować ten konflikt. Z jednej strony bezpośrednie uderzenia, z drugiej strony ataki ze strony organizacji częściowo podporządkowanej Iranowi, czyli Hezbollahu, a z trzeciej działania asymetryczne, działania terrorystyczne przeprowadzone w samym sercu Izraela przez bojowników częściowo kontrolowanych przez sam Iran, bo przecież Hamas jest w dużym stopniu wspierany, a tym samym również częściowo kontrolowany przez Teheran. Najbliższe godziny, a być może już i minuty pokażą jaki stopień eskalacji ujrzymy na Bliskim Wschodzie i z całą pewnością o tych wydarzeniach będę państwa informował. W Kolejnych komentarzach na gorąco nagrywanych na kanale Nowego Ładu, więc serdecznie zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków tego formatu, a także innych formatów na naszym kanale. Zachęcam więc Państwa do subskrypcji, a my słyszymy się już niedługo. Do usłyszenia.